Turecko-gruzińskie przejście, cała masa różnego rodzaju przemytników, reklamówkowców. U nas chyba też proceder znany na wschodniej granicy. Widać, że tu wyskakują z torebeczką, wrzucają do busika i, i wracają. <laughs> Co za szaleństwo. A dużo autobusów pustych, także obstawiamy z Przemysławem, że podjeżdżają zatankować tańszy, tańsze paliwo. No bo jak tysiąc litrów tankuje i będzie miał tylko o złotówkę taniej.
To jest trzy złote taniej.
trzy złote taniej. Zobaczymy, po ile jest benzyna w Gruzji, jaka jest różnica. Bo po co pusty ten autokar tam wjeżdża? Chyba że tam, wiesz, oczekują jacyś. Rano ich przywieźli, teraz ich po południu będą zabierać. Czekamy pół godziny. Tak więc nie ma dramatu. Już widać światełka tam, gdzie będziemy wjeżdżać. Ale że jest deszcz, to tu się nie, nie włóczę z kamerą bardzo jakoś namiętnie. Już Gruzja czeka z, z takim cudownym jakimś swoim budynkiem. Centrum Kontroli Lotów. I tu już po gruzińsku piszą. Te litery nie będą proste do przyswojenia. I tam widzisz, tu masz tiry, a tam masz osobówki. I tam się musimy ustalać. Przejechaliśmy, a tu uważaj, bo ci się ciągną. Żebyś się między nich nie wpasował. Udało nam się wjechać bez najmniejszych w zasadzie problemów. Wszyscy faktycznie po tej gruzińskiej stronie wyjątkowo mili. Sympatyczne panie uśmiechają się i mają nadzieję, że będziemy zadowoleni z turystycznego pobytu tu. A tu Internet Explorer nas wita swoją reklamą. <laughs> Od razu z samego początku. No i jedziemy teraz do Batumi. Na tym mam nadzieję, co mi Google Maps zapamiętała tam, gdzie można sobie kupić kartę SIM. Aczkolwiek na granicy były free SIM karty, tylko tyle, że pogoda nie nastręczała za bardzo na to, żeby stać pod chmurką i czekać na jakąś darmową kartę. Wolę gdzieś tam sobie podjechać do jakiegoś dealera, który nam wszystko wytłumaczy co i jak. Na razie na granicy wszyscy Gruzini świetnie mówią po angielsku oraz po rosyjsku. Zobaczymy, jak się sytuacja będzie przedstawiała dalej. Przylecieliśmy do Gruzji, nabyłem taką kartę. Przemysław nam dzisiaj skołował zajebistą miejscówkę, tak więc z gruzińskiego jedzenia mamy kabanosy i konserwę tyrolską z Biedronki. Lubię właśnie takie testy, najbardziej. Miałem tu ochotę spróbować tych pysznych yy, gruzińskich potraw.
Zaraz cię kurwa wezmę, zobaczysz.
Doczekać się nie mogę. To jest mój gruziński numer, który nie będzie aktualny, jak się pojawi w e, internecie. Internet tani, bo kosztuje dwadzieścia tych ichniejszych guldenów, to tam jest trzysta trzydzieści dwa złote za sześć giga pakiet. A ty wypłaciłaś dwieście tych guldenów i mamy trzysta dwadzieścia złotych na przepitolenie. Benzyna się okazuje, że jest tańsza o dwa złote na litrze i dlatego te tureckie autobusy tu przyjeżdżają.
Coverage L T E działa w miarę szybko. Kozacka rada, nie spaliśmy czterdzieści osiem godzin, myślę, że jeszcze poszklanie i narusztowanie. Yy, satelitarny wskaźnik położenia określa nas, że jesteśmy w dupie. Tak więc nie <laughs> mogę wam powiedzieć, gdzie jesteśmy, ale idziemy badać tutaj gruzińskie zwyczaje. A chaczapuri, kurna, trzeba nas zap... To się okaże, no na pewno coś dobrego. Dalej tam przy czerwonym tym parasolu. Nie słuchałeś pana, który nam tłumaczył. Tak to mniej więcej wygląda. Nie centralna Gruzja. W Batumi żeśmy byli. Były zupełnie inne warunki accommodation, że tak powiem, ale Przemysław stwierdził, że musimy zjeść takiego prawdziwego gruzińskiego chleba z gruzińskiej ziemi. No to jesteśmy tu faktycznie potestować, co by to było siedzieć w czterogwiazdkowym hotelu i jeść e, spaghetti bolognese. Bez sensu. Także idziemy opierniczyć chaczapuri? Chaczapuri, do oporu. Gdzie ta Laplandia jest? <laughs> Trzeba zdjęcie zrobię, no. Okazało się, że z gruzińskich specjałów jest tylko dostępne coś takiego, bo tu jest przed sezonem i nikt nie sprzedaje jedzenia. Tak więc dzisiaj będziemy jedli sobie krakersy serowe i wziąłem ci bekonowe, bo wiem, że preferujesz ten smak. Borżomi w plastikowej butelce.
O, oryginalna, ale oryginalna.
Oryginalna, no oryginalna.
Spróbujemy.
Zobaczcie, nieprzeterminowana. I to jest podobno gruziński jakiś super mega napitek za dwadzieścia pięć. Przesadzasz. Za dwadzieścia pięć. E... Kurde, jak się ta waluta nazywa? Bo nie chcę znowu wyjść na leszcza i typowego Polaka cebulaka, który nic nie wie. <clears throat> Ale wiecie, że jak zawsze nic nie wiem, nie wiem gdzie przyjeżdżam i po co przyjeżdżam. A, lari, to są gruzińskie lari. dwadzieścia pięć gruzińskich lari. Od razu dokonam przeliczenia dla wszystkich zainteresowanych. dwadzieścia pięć gruzińskich lari to jest czterdzieści jeden złotych za litra. Jeszcze jakoś super tanio bym nie określał tego. Za cztery dychy była...
Za wszystko zapłaciliśmy dwadzieścia jeden euro.
Nie, za samą to dwadzieścia pięć lari.
Gdzie masz telefon? Pokaż.
Ja zapłaciłem za to trzydzieści.
A. Litr wódki za ile?
Za czterdzieści jeden złotych.
No taka normalna cena, to jest jakiś prestiż, tak?
No, respekt na dzielni podobno.
A ile kosztowała ta? E, Finlandia, jak to się nazywało? E, Irlandia?
O, nie, znaczy, wrzuciłem na Facebooka, słuchajcie.
Nie. Srajlandia? <laughs> Co się nazywa?
Laplandia.
Laplandia. Ile kosztowała?
Laplandia dwadzieścia siedem, była droższa od dwa lari.
O, to by się mega wypas.
To była czterdzieści, za czterdzieści pięć złotych, tyle co u nas. Także tu nie ma.
No, to, że, to, że nas Finlandia tyle kosztuje.
No ale też może tego trzeba spróbować, czego u nas nie ma, bo jest, widzicie, tu gruzińska ta etykieta. Prestige jest napis.
No to podaj.
No, no to już odkrywam. Pakuszać?
<laughs>
Покушать.
Pakuszać. Co dobrego do pakuszania u was?
М?
Co dobre pakuszać?
Есть нормальные блюда. И грузинские это блюда не, не попробовали, да, никогда?
Wszystko dla nas jest nowe.
A jest i music lokalny.
No, no.
Nie, no to mi się podoba.
Tak, kto, kto ci zorganizował Kurwa nie mają.
Откуда вы?
My u nas pobuchali, to nas przyjął z jeden lokal, który żeście widzieli, sympatyczny. Eee, restauracja nazywa się Cappuccino, jak u nas w latach osiemdziesiątych. I jest dużo różnych dziwnych rzeczy, ale żeśmy sobie zamówili chaczapuri, cokolwiek to jest. Bo trzeba było spróbować. Tak jest totalnie kurnianie z hotelu. Gdzieś tutaj Morze Czarne, widzicie, za oknem jest. Tu jest menu pisane ołówkiem. I będziemy degustować tutaj gruzińskie potrawy w dniu, znaczy w wieczorze dzisiejszym. A, jeszcze Przemysław zabezpieczył dwunastoprocentowe piwo? Co ty opowiadasz?
Ekstrakt.
A, ekstraktu, tak? Tylko że niestety dialekt dla mnie jeszcze jest do końca niezrozumiały. A, pewno pięć procent alkoholu, dwanaście procent ekstraktu. Jak oceniasz?
Dobre.
Tak? Spełnia warunki? O B W E?
Tam do kibla wejść, ale kurwa się nie da.
Dziękuję za twój trafny komentarz. Zawsze miło mi go uwiecznić dla potomności.
Nie, dobre jest.
Nie, no faktycznie jest w miarę. Także zabeżani całkiem spoko. Postaram się zabezpieczyć kratę dla compadres. Poniekąd Morze Czarne rozpatrywane jako większe jezioro. Można by przyjąć, że naprawdę jest bezkresne. W Gruzji podobne zwyczaje jak i u nas. Leszcze biegają, inne leszcze siedzą w knajpie, o której nazwie wam mówiłem, ale tutaj słabo z tymi literami. Ale cappuccino to się nazywa. Tak będzie to po gruzińsku. O, i to piwo, co żeśmy kupili, ma tutaj, widzę, że ten, lampy przysponsorowało. Bardzo ciekawa opcja. Tak, pojawiło się takie gruzińskie chaczapuri, czyli takie typowe coś, co się je w Gruzji. Określałbym to jako taki placek wypełniony serem. I muszę przyznać, że smakuje nieźle. Tylko uważaj, bo jest gorące jak stodoła.
Fajne.
Ja poczułem się, jakbym jadł yy, po prostu lawę. Proste jedzenie. A na przykład czasami wolałbym zamiast pizzy u nas zjeść coś takiego.
No.
Nie?
W ogóle
Nie ma chyba u nas gruzińskiej żadnej knajpy.
to jest taki ser, jak coś jak ten, jak
Hmm?
myślę.
Są różne sery.
No ale
To jest na pewno mieszanina jakichś kilku serów. Oczywiście znowu się wyrażam jak leszcz, bo nie przygotowałem się do tego, ale oceniam to, że to jest...
owczy, owczy, to, to jest coś
Ale myślę, że to są jakieś różne sery pomieszane.
A dobra.
Ale dobre, nie?
No.
Naprawdę takie świeże. Super gorące wyszło z pieca. No i mnie smakuje, muszę przyznać. Do jakiegoś alkoholu, takie cię cięższe.
O, a propos alkoholu.
A propos alkoholu, nie będziemy tu siedzieć o suchym pysku. Zza rogu pojawił się gromodor, <clears throat> głodomor z kolczykiem w uchu. Nie wiem, czy będzie reflektował na kawałek placka.
Cześć. Cześć, placka. Dobry? No, taki jestem piesek. Sprytny. Słuchajcie, pojawia się szaszłyk. Mniej więcej dwa kilogramy na szpadzie. Przemo już tam przejął.
Dobry jest.
Ja jestem już tak pełny po tym... tym, że po prostu masakra.
Ale chodzimy w czuczu? Nie.
Ale zamówiliśmy czaczę.
Czacze.
Gruzińską czaczę. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj czacza. Ja wziąłem z sokiem, nie wiem, czy to się nie komponuje, czy nie. Czy jakieś faux pas może popełniałem i zaraz mi tu utną głowę. Pojawia się czacza, która nie wiadomo co oznacza. Pojawia się dwukilogramowy szaszłyk, który Przemek już spróbował. Moim zdaniem trochę za twardy. Przydałyby się do niego jakieś sosy. Ale myślę, że z tym dodatkowym naszym czaczapuri będzie ok. No i zaraz przyjmiemy lokalny alkohol.